No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale percepcJA. Dzisiaj w troszeczkę innej formie. Też zapytałam Was na Facebooku, czy coś takiego Was by interesowało, właśnie podcast, forma voice-over. No i postanowiłam, że czegoś takiego spróbujemy, czegoś nowego, co może od czasu do czasu będzie się pojawiać tutaj na kanale. Tak więc jeszcze raz witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Cię do czegoś troszeczkę innego, do przestrzeni, gdzie nie musisz niczego udowadniać, gdzie nie musisz być w tak zwanych wysokich wibracjach przez cały czas, gdzie nie musisz się poprawiać, bo możesz po prostu wrócić do siebie. I ten podcast to będzie trochę jak wejście do takiego nowego pokoju świadomości. Jak spotkanie z tą wersją ciebie, która już istnieje. Jeśli zatem czujesz, że afirmacje cię już nie karmią, że próbujesz podnieść swoją energię, ale ciągle wracasz do tego samego punktu, do punktu wyjścia, to dzisiejszy odcinek może być dla ciebie przełomem. I zajmiemy się największym mitem społeczności prawa przyciągania, który widzę już od x czasu i postanowiłam, że w końcu porozmawiamy o tym, żebyście zrozumieli to odpowiednio, bo często jednak rozumiemy to opacznie, szczególnie gdy jesteśmy właśnie w tej strefie prawa przyciągania, bo to tam kręci się właśnie od lat to samo: podnieś swoje wibracje, a przyciągniesz to, czego chcesz. I teraz, czy jest to rzeczywiście tak? Bo to brzmi fajnie, ale to nie działa jednak dla większości osób, bo ktoś często próbuje podnieść te wibracje, puszcza muzykę, tańczy, afirmuje, a potem, słuchajcie, wraca do tego samego punktu, znowu czuje się gorzej, znowu widzi, że coś nie działa i pyta się, dlaczego u mnie to nie działa? Przecież podniosłem te afirmacje, czułem się dobrze, ale nic się nie zmieniło, albo jest jeszcze gorzej. I tu jest cały sekret, bo wibracja nie jest chwilowym nastrojem. Wibracja to nie jest coś, co osiągamy przez zwiększenie częstotliwości, chociaż tak się właśnie też często mówi, ale jednak to nie chodzi jako tako o nasz nastrój, o podnoszenie czegoś. Wibracja to jest stan świadomości. O wibracji możemy mówić w kontekście czegoś, w kontekście jakiegoś pragnienia. Ale samo istnie wibracja nie ma jako takiego znaczenia, dlatego że nie można podnosić wibracji jako tako lub je zmniejszać, bo wibracja to sposób istnienia. To wersja ciebie, z której reagujesz na świat.
I tak samo Neville Goddard pisał, nie reagujesz na rzeczywistość, reagujesz z rzeczywistości, którą zajmujesz. Czyli nie manifestujesz tym, co robisz, tylko tym, kim jesteś. Dlatego tak ważnym jest tutaj zająć się stanem świadomości i zrozumieć, że wibracja to może być ewentualnie zagadnienie w kontekście jakiegoś pragnienia. Jeśli my czegoś chcemy, na przykład kupy pieniędzy, albo kariery, czy też miłości konkretnej osoby, to w kontekście do tego pragnienia możemy czuć się albo spełnieni, albo też nie. Albo jesteśmy jakąś osobą, jesteśmy w jakiejś rzeczywistości, albo nie jesteśmy. Nie możemy być tutaj na pół gwizdka, więc te wibracje nie mogą być słabe bądź mocne. To się po prostu tak utarło w momencie, kiedy mówimy na przykład podczas manifestacji SP, że czujemy się jeszcze nie do końca warte, że za bardzo rozmyślamy nad tym, czy ta osoba mogłaby mnie chcieć, czy ja się w ogóle nadaję. Po prostu kwestionujemy wtedy siebie, nie potrafimy się sobą zająć, biegamy mentalnie wokół tej osoby, wokół tego pragnienia i wtedy mówi się, że nasze wibracje są niskie. Tak samo jak często już spotkałam się z takim określeniem, że self-concept trzeba podnieść, ale no właśnie to nie do końca jest tak, dlatego że nie można podnieść jakiegoś faktu. Albo się właśnie czymś jest, albo nie. I tak jak na co dzień teraz, albo wiecie, że macie nastrojone finanse, że w finansach Wam się wiedzie, albo też nie. Zawsze macie jakąś konkretną wizję siebie, konkretny właśnie też self-concept, czyli tę koncepcję siebie, obraz siebie i w ten sposób widzicie siebie i świat. I ten świat zewnętrzny, wszechświat też ogólnie, będzie Wam odbijał to, co o sobie myślicie. Ale nie da się podnieść tego jeszcze bardziej. Na przykład, jeśli ja myślę, że jestem znaną youtuberką, załóżmy, to nie mogę jeszcze bardziej podnieść tej koncepcji. Rozumiecie? Nie mogę jeszcze bardziej tych wibracji wznieść, żeby się jeszcze bardziej dopasować do tego, kim już jestem. Ewentualnie mówi się właśnie o wibracjach wysokich czy niskich, jeśli czujemy się lepiej bądź gorzej. Tak jak podczas manifestacji miłości właśnie czujemy się pewne siebie, czujemy się warte, czujemy, że ktoś nas pragnie. Wtedy mówimy, że te wibracje są wysokie, bo jesteśmy zajęte sobą. Wybaczcie, że mówię tutaj w kobiecej <laughs> formie, ale po prostu mówię to z przyzwyczajenia.
Jesteśmy właśnie zajęte sobą i nie zastanawiamy się nad tym pragnieniem, nie jesteśmy tak sklejone z tym pragnieniem. I wtedy właśnie ta wibracja wydaje się być wysoka, ale tak naprawdę to jest jakaś koncepcja konkretna, konkretny obraz nas samych. Nie wysoki, nie niski, dlatego że, tak jak wspomniałam wcześniej, nie można być kimś bardziej bądź kimś mniej. Albo się kimś jest, albo nie. I myślę, że jest to bardzo ważne, aby zwrócić na to uwagę, żeby się po prostu w tym nie zaplątać, żeby nie myśleć, że trzeba być cały czas pozytywnym, dlatego że życie dzieje się dalej, dalej coś manifestujemy, na co dzień coś manifestujemy, ciągle mamy jakieś doświadczenia i te wibracje są bardzo różne. Może się zadziać coś dobrego w moim życiu, mimo że ja te wibracje w cudzysłowie mam niezbyt wysokie, nie muszą być jakieś wyhuśtane, słuchajcie, i niesamowicie podniesione. Nie muszę być totalnie pozytywna, totalnie nastrojona, idealnie i perfekcyjnie jak w zegarku, dlatego że wtedy mogę się w tym troszeczkę zgubić. Oczywiście to pomaga, dlatego że czujemy się po prostu też lepiej, gdy jest nam dobrze, tak? Ale nie możemy tego mylić, że te wyższe wibracje coś nam dają, a te niskie nie. Manifestujemy różne rzeczy. Nie zawsze jesteśmy totalnie do tego dopasowani, wiecie, totalnie pozytywni i bez skazy. Dlatego nie martwcie się o to, jeśli czasami czujecie się gorzej, jeśli nie jesteście zawsze pozytywni i zadowoleni, bo to nie chodzi o to. Możecie równie dobrze leżeć w łóżku i płakać, ale wiedzieć tym samym, że ktoś was bardzo kocha i nie może bez was żyć i ta osoba będzie was kochać. Ta osoba wam to odbije. Tak samo na przykład z pieniędzmi. Możecie czuć się super, naprawdę świetnie, mieć super humor, ale w swoim wnętrzu będziecie odczuwać, że zawsze spotyka was jakaś bieda, zawsze jakieś rachunki, no i tak właśnie wasze życie będzie się układać, więc wibracje, okej, można to tak nazwać, użyć takiego słowa, ale to raczej chodzi o kontekst, o konkretne jakieś pragnienie, o konkretną rzecz, jak my czujemy się wobec tego, jak pewnie odczuwamy tę rzeczywistość już tu i teraz, jak bardzo czujemy się tą osobą, czy rzeczywiście przyznamy się przed sobą, że jesteśmy tą osobą, że jesteśmy w tej rzeczywistości, czy też nie. Tak więc chodzi tutaj o stan świadomości. Wiele osób myli właśnie wibracje z emocją, ale możesz być i w smutku, i w wysokiej świadomości. Możesz mieć gorszy dzień i wciąż być magnetyczna. Możesz przeżywać moment niepewności i wciąż żyć z poziomu siły. Tak więc emocje się zmieniają. Wibracja to fundament, tożsamość, to miejsce w sobie, które zajmujesz. Chciałabym teraz zacytować Wam coś, co powiedział Eckhart Tolle, mój totalny profesor <laughs> w tej dziedzinie. Myśl nie ma mocy. Moc ma przestrzeń, w której pojawia się myśl. Obecność.
Czyli, kochani, nie wystarczy pozytywna myśl. Trzeba zmienić przestrzeń, z której myśli płyną. To jest wtedy Twoja wibracja. Ok, ale teraz pytanie, jak wejść w taką wibrację? Wibracja to tak naprawdę taka zajęta już rzeczywistość. Wyobraź sobie, że każda wersja Ciebie już istnieje. Ta pewna siebie, ta zakochana, ta wolna finansowo, ta spokojna, one już wszystkie są i nie musisz ich stworzyć na nowo. Ty musisz je wybrać. I to jest to, co często Was gubi, że próbujecie coś zmienić, próbujecie zmienić też rzeczywistość, która zaistniała i wydaje Wam się właśnie, że to jest do odkręcenia, a chodzi tutaj o wybór czegoś totalnie nowego. To jest właśnie wejście w tę tak zwaną wibrację. Neville zresztą też tak mówił, świadomość jest jedyną rzeczywistością, czyli nie próbujesz się nią stać, tylko już nią jesteś. Stajesz się po prostu mentalnie tym, czego chciałbyś doświadczyć i świat musi to odbić. Dlaczego zatem ludzie wypadają z manifestacji? Najczęściej słyszę, że na chwilę poczułam, że to już jest moje, wszystko było okej, ale potem wróciłam do starego myślenia i wszystko się zepsuło. Nie, moi drodzy, nic się tak naprawdę nie zepsuło. To tylko informacja, że stan nie był jeszcze stabilny. Prawdziwe manifestowanie zaczyna się wtedy, gdy nie musisz nic utrzymywać na siłę. To wtedy staje się takie bardzo naturalne. Ok, spróbujmy przejść sobie do takiej drobnej techniki, żeby wejść w wibrację stanem. Weź teraz to, co chcesz zamanifestować. Pomyśl o tym. I zamiast pytać, jak to zdobyć, zapytaj siebie, kim jestem, kiedy już to mam. Weź oddech jak ta osoba właśnie. I zauważ, jak zmienia się ton ciała, głosu, twarzy. Totalnie inaczej zaczynasz się czuć. Totalnie inaczej zaczynasz wibrować. I przez chwilę niczego nie chciej. To jest właśnie Twoja wibracja. Neville nazywał to living in the end, czyli to życie ze stanu końca. Pamiętajcie, że wątpliwości mogą się zdarzyć, dlatego że możecie się zapytać teraz, co jeśli znowu zwątpię, co jeśli znowu z tego wypadnę. Wtedy musicie przypomnieć sobie, że właśnie takie rzeczy jak emocje to są tylko goście w naszym domu, czyli w nas. To są tylko rzeczy, które nam się przytrafiają, ale my jesteśmy cały czas świadomością, która istnieje poza tym wszystkim. Więc nie musicie siebie ratować, podnosić tych energii. Wystarczy tylko, że wrócicie do swojego domu, czyli do świadomości.
Ok, moi drodzy, jak na pierwszy podcast, to wydaje mi się, że trochę wyczerpaliśmy ten temat i jestem ciekawa, jak to się tutaj sprawdzi na YouTubie, jak to się przyjmie. Jeszcze w ramach takiego podsumowania. Wibracja, pamiętajcie, to nie jest coś, co musicie podnosić. To nie jest coś, co musicie udowadniać. Możecie czuć się lepiej, starać się czuć, być tą osobą, którą powinniście być, a raczej musicie się nią stać, żeby coś zamanifestować i to wtedy powinno sprawiać Wam przyjemność, ale nie chodzi o to, żeby robić to na siłę. Wibracja to jest wybór rzeczywistości, którą zajmujecie. I jeśli wejdziecie w nią całym sobą, to wszechświat nie będzie miał wyjścia. Mówię Wam to z doświadczenia. Okej, moi drodzy, dziękuję ślicznie, że tutaj dzisiaj ze mną byliście. Jeśli poczuliście ten przekaz i spodobała Wam się może taka forma i przede wszystkim jeśli zgadzacie się ze mną, to zostawcie lajka w górę. Oczywiście, jeśli się też nie zgadzacie, to zapraszam do komentowania. Jestem bardzo ciekawa właśnie Waszych tutaj komentarzy. Jeśli chcecie kontynuować podróż do świadomości ze mną, to oczywiście zapraszam Was też do subskrypcji. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.